Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Zanim mecz rozpoczął się w niedzielne popołudnie, miła uroczystość. Dwóch trenerów seniorów zostało uhonorowanych przez Kujawsko-Pomorski Związek Koszykówki. Panowie Roman Konopczyński, który trenował młodzież przez sześćdziesiąt osiem, oraz Kazimierz Tomaszewski, który trenował ją przez pięćdziesiąt siedem lat. Dziękujemy! Gdy na parkiecie do głosu doszli koszykarze obu drużyn, szybko okazało się, kto będzie stroną dominującą. Wiktor Sanders i Luke Petrasek z łatwością zdobywali punkty, a trener Przemysław Frasunkiewicz wpuścił do gry dwóch nowych graczy, dobrze znanego fanom Żigedimca oraz czeskiego obrońcę Tomasa Kyzlinka. Ten drugi zdobył pięć punktów w kwarcie i rzutem za trzy punkty ustalił wynik meczu po pierwszych dziesięciu minutach na dwadzieścia cztery do siedmiu. Kyzlink zdobył też pięć punktów na otwarcie drugiej kwarty, a po chwili za trzy trafił Mateusz Kostrzewski. Anwil wyszedł wówczas na prowadzenie trzydzieści dwa do jedenastu. Kilka skutecznych akcji Ike Nwamu, nowego gracza w szeregach Sokoła, a także dynamiczny wsad Artura Łabinowicza były znakiem, że goście próbowali nawiązać walkę. Do przerwy Anwil prowadził jednak pewnie czterdzieści dziewięć trzydzieści sześć. Co stało się w pierwszych minutach trzeciej kwarty, nie wiadomo. Przez cztery minuty Anwil nie trafił bowiem żadnego rzutu z gry oraz z linii. Spudłował w tym czasie pięć osobistych z rzędu. Goście zmniejszyli wówczas straty do siedmiu oczek, czterdzieści dwa czterdzieści dziewięć i dopiero wsad Kalifa Younga po podaniu Sandersa pozwolił nieco odetchnąć gospodarzom. Chwilę później Sanders po raz drugi podał nad kosz, tym razem do Luka Petraska i było pięćdziesiąt pięć czterdzieści cztery. Kolejne trafienia Kyzlinka czy Janariego Joesara uspokoiły sytuację. Po trzech kwartach było sześćdziesiąt trzy czterdzieści siedem. Włocławianie po raz kolejny zatem pewnie prowadzili, ale zawodnicy Sokoła po raz kolejny pokazali, że grają zupełnie bez kompleksów. Ike Nwamu czy Artur Łabinowicz grali i efektywnie, i efektownie i przewaga gospodarzy oscylowała wokół dziesięciu punktów. W kluczowych momentach doświadczenie Rottweilerów wzięło jednak górę. Nowy nabytek Tomasz Kyzlink dołożył kolejną trójkę. Žiga Dimec był skuteczny pod obydwoma koszami. Swoje grał Wiktor Sanders, a ważne punkty z drugiego planu dołożył Jana Rioesar. Ostatecznie Anwil wygrał z Sokołem Łańcut osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt jeden.